Cześć, z tej strony Adi709, a dzisiaj nagrywam Minecrafta na serwerze craftgames.pl i będziemy dzisiaj nagrywać sobie Skywars. Dobrze. Powróciłem do Minecrafta i do nagrywania, więc oczekujcie kolejnych odcinków, a ja w tym czasie, no, pójdę na pierwszą arenkę. Dobrze. Jest pierwsza arenka. O, nawet fajna. Na sam początek, spoko. 8, 7, 6, 5. Kto sojusz, kto soj, Boże. Po co oni to piszą? Dobrze. Mamy już diamentową siekierkę. O, i mamy jeszcze żelazny hełm i buciki. Dobrze. Przekupujemy się do tamtego typa. Pyk, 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 pyk. Myślę, że wam się spodoba ten mój powrót, no bo wiecie, już tak długo nie nagrywam, ale wybaczcie, jak, no, bo mogę lamić. Już wam to mówię od razu. Mogę lamić, bo od 8 miesięcy nie grałem w Minecrafta. O, pięknie nam teraz poszło. Chwila. Okej. Jest, dobrze. Udało nam się już dwóch zabić. O, na początek dobrze, dobrze nam idzie nawet. Dobrze. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem naprawdę, że będzie gorzej. Ale jakoś jeszcze nie umarliśmy. <laughs> Jakiś cud. Cud, cud, cud. Nie, na serio. Od 8 miesięcy nie grałem w Minecrafta i nie nagrywałem. A tu takie buty. <laughs> Mi tu, kurde, niespodziankę Minecraft taką zrobił. Albo mój skill powrócił. O! Jak pięknie, dobrze. Mój skill przepiękny powrócił po 8 miesiącach. Miesiącach, Boże, co ja gadam. Jeszcze aby jeden gracz został. Tylko gdzie on jest? Pytanie takie. O, tam jest cwaniaczek. Jest! Spadł? Jest, spadł. Jest pierwsza mapka wygrana. Myślę, że zagramy sobie jeszcze dwie albo jedną mapkę. No to idziemy. Lecimy, lecimy, lecimy z tym. Lecimy z koksem, ziomki.
Dobrze, dobrze, dobrze. Mamy tutaj jakiegoś VIPa. Znowu kto soi? Kurde, już napisał, chciałem napisać nikt. Dobrze, 5, 4, 3. Chwila, muszę aby coś sprawdzić. Dobrze, możemy już grać. Spoko, spoko. Dobra. Mamy śnieżki, nie mamy miecza. Ale zaraz go sobie tutaj skraftujemy. Dobra, na szybko, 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 szybko. Będziemy mieli kamienny miecz. Dobra, możemy teraz lecieć, zabijać kolejnych ziomków. Ale dobrze nam idzie, dobrze, dobrze. Jak jeszcze to wygramy, to już, no nic, no będzie fajnie. O, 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 nie, nie spodziewałem się, że ty już jesteś, ale... Won mi stąd. Yeah! Pierwszy z główki. I... Ej no, on miał No nie, mamy hakera najwidoczniej. Bo nie dało się zepchnąć. Unknockback chyba, tak to się nazywa. To jest w Killaurze. O. Dobra. I tam do niego już... Dobrze, <laughs> jeszcze nie wygraliśmy, ale dobrze nam idzie. Bardzo dobrze. Jeszcze zostało trzech, nie licząc mnie, więc easy peasy, lemon squeezy. Nie no, nie takie easy peasy, ale idź ode mnie. Dobra. Szybko, ref, ref, ref. Aha, umarliśmy, spoko. No to jeszcze jedna ręka. Kurde. Dobra, jeszcze jedna ręka tam. Zagramy sobie szybko. Szybciej, dobra. Mamy. Ja zrobię cięcie i widzimy się, aż się zacznie ta ręka. Dobrze, a ręka już się zaczęła. Powróciłem. Tutaj. O, mamy mieczyki. Spoko, spoko. Dobra, możemy już się przekopać do kolejnego gracza. Do kogo by tu się pierw przekopać? O, ten już się przekopuje. Do kogo? Do mnie? Jak do mnie, no to zapraszam w moje skromne progi. O! Spadł. Ale nie na dół. Mamy jakieś śnieżki? Kurczę, nie mamy śnieżek. Byśmy go ładnie zepchnęli. Okej. Szybko, szybko. Woda. O, spadł. No to idziemy do tamtego.
Dobrze. On już chyba tam zabija. Jeszcze trzech graczy, nie licząc mnie. Spoko. Oni się tam klepią. Klepu, klepu. Ja go jeszcze teraz dokończę. Yeah, wygraliśmy arenkę. I tym miłym akcentem chciałbym się teraz z wami pożegnać. Lajkujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć!